Moi kochani, nie wiem, czy wiecie, że, że wy jesteście dziećmi Abrahama. My wszyscy, jak tu siedzimy, jesteśmy, jesteśmy potomkami patriarchy Abrahama, jesteśmy jego potomstwem. Dlaczego? Dlatego, że Abraham jako pierwszy człowiek uwierzył w jednego Boga. On był pierwszy. Przed Abrahamem ludzie wierzyli w różnych bogów. To było pogaństwo, więc wielu, wielu było bogów. Abraham był pierwszym człowiekiem, który uwierzył w jednego Boga. I był pierwszym człowiekiem, który uwierzył też Bogu, który uwierzył w jego, w jego obietnicę. Abraham był człowiekiem wiary. I dlatego wszyscy, którzy wierzą w jednego Boga, są duchowym potomstwem, duchowymi dziećmi Abrahama. Wszyscy, którzy wierzą w jednego Boga. Muzułmanie też. Muzułmanie też są dziećmi Abrahama. Z innej matki, ale są dziećmi Abrahama, ponieważ też wierzą w jednego Boga. Abraham jest ojcem wiary, ojcem wierzących w jednego Boga. I skoro Abraham jest naszym ojcem, to dobrze byłoby tego tatę naszego naśladować w jego wierze. A wiarę miał, a wiarę miał naprawdę potężną. Pamiętacie tą historię? Abraham miał siedemdziesiąt pięć lat, kiedy pokazał mu się Bóg. W tym momencie Abraham miał już wszystko. Miał wielkie stada, miał wielki majątek, miał służbę swoją, miał swoją żonę. Syna tego nie miał, dziecka nie miał. Ale z tym pewnie się już zdążył pogodzić. I wtedy ukazuje mu się Bóg i mówi: wyjdź ze swojej ziemi rodzinnej, zostaw swoją ojczyznę i idź do kraju, który ci wskażę. Zobaczcie, jaka wiara. Abraham już na emeryturze był, siedemdziesiąt pięć lat. A Pan Bóg mówi mu: teraz pójdziesz do obcej krainy, na emigrację wyjedziesz. Jaką wielką wiarę miał Abraham, że, że tego Pana Boga mm, posłuchał. Potem znowu Pan Bóg mu się objawił i mówi mu: popatrz na gwiazdy na niebie. Spróbuj policzyć gwiazdy na nocnym niebie. Tak wielkie będzie twoje potomstwo. Tak wiele będziesz miał dzieci, jak gwiazd na niebie, obiecał Pan Bóg. I znowu Abraham uwierzył. W wieku siedemdziesięciu pięciu lat uwierzył, że, że urodzi mu się dziecko. Pierwsze dziecko w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. I że będzie ojcem wielkiego narodu. Uwierzył, no i tak się stało, bo jak wierzysz Bożych obietnicom, to one, to one się wypełniają. I rzeczywiście Abraham dostał syna w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. I od tego syna wziął się cały naród izraelski.
Pan Bóg dał mu też te dzieci duchowe. Każdy, kto wierzy w jednego Boga, jest dzieckiem Abrahama i on ma rzeczywiście tyle dzieci, ile, ile gwiazd na niebie. I wreszcie próba wiary. Dzisiaj czytamy w pierwszym czytaniu o tym. Czytamy, jak Abraham chciał złożyć swojego syna w ofierze Bogu. Tak bardzo wierzył w Boga, że nie, nie odmawiał mu nawet swojego, swojego własnego syna. Tego syna wymarzonego, ukochanego, którego, którego, którego dostał. Abraham wierzył w zmartwychwstanie. On wierzył, on już wierzył w zmartwychwstanie. On wierzył, że Pan Bóg ma moc oddać mu jego syna po jego śmierci, jak go złoży w ofierze. Tak wielka była jego, jego wiara. Oczywiście Pan Bóg nie chciał tej ofiary. Pan Bóg nie pozwolił zabić, zabić jego syna Izaaka. Ale, ale to była próba wiary. Próby wiary są strasznie ważne. Nie wiesz, jak wielka jest twoja wiara, dopóki, dopóki nie przejdziesz próby wiary. Nie wiesz, czy w ogóle masz wiarę, jeśli najpierw nie przejdziesz próby, próby wiary. Łatwo jest wierzyć, jak wszystko jest dobrze. Jak wszystko jest dobrze po naszej myśli, to, to często się ludziom wydaje, że wierzą. Tylko im się wydaje, że wierzą. Czy wierzysz, możesz sprawdzić tylko przez próby wiary. I próby wiary są bardzo, bardzo ważne w naszym, w naszym życiu. Także pomyślcie o swoich próbach wiary. Próby wiary naszą wiarę sprawdzają i ją rozwijają. Pan Bóg daje też czasami też wzmocnienia wiary. To jest dzisiejsza Ewangelia. W dzisiejszej Ewangelii apostołowie byli świadkiem przemienienia. Zobaczyli Jezusa jako Boga. To było umocnienie ich wiary. Oni zobaczyli, że Jezus jest naprawdę Bogiem. Zobaczyli Go w tej chwale, w tej bieli. I od tej pory było im łatwiej wierzyć w Jego, w Jego pochodzenie Boże. Więc zobaczcie, że Pan Bóg daje w naszym życiu i próby wiary, żeby ta wiara się rozwijała, i czasem daje nam takie doświadczenia przemienienia, jakie mieli, jakie mieli apostołowie. Obydwie te rzeczy wzmacniają naszą wiarę. Więc na koniec zadajcie sobie pytanie dzisiaj. Jaka była w twoim życiu największa próba twojej wiary? Na pewno było coś, co, co wystawiło twoją wiarę na próbę. Co to było? To był bardzo ważny, to był bardzo ważny moment. To był moment rozwoju twojej wiary. Odpowiedz sobie na to pytanie. I drugie pytanie, co było takim doświadczeniem twojego przemienienia? Kiedy Pan Bóg zabrał cię na taką górę Tabor, że byłeś przekonany, że On istnieje, że byłeś przekonany, że On jest blisko ciebie, że zobaczyłeś prawdziwie Jego, Jego chwałę. Takie doświadczenia też my mamy, kiedy czujemy Bożą obecność, kiedy jesteśmy przekonani, że Pan Bóg jest przy nas. Takie doświadczenie też na pewno miałeś. I to jest drugie pytanie. Odpowiedzcie sobie na to pytanie. Jakie było największe doświadczenie takiej, takiego przemienienia na górze Tabor, które umocniło twoją, twoją wiarę?